Dzień dobry wszystkim. Dawno nic nie nagrywałem. Dzisiaj będzie test nowych opon i szybka trasa 30 km. Zobaczymy, jak się nowe opony sprawdzą. A co to za opony? To się dowiecie na samym końcu. Pozdrawiam. Trzeba trasę załadować. Cius. Załadowana trasa. No jestem ciekaw, jak się sprawdzą te nowe opony. Na razie widzę duży przeskok z opon 45 na 38. Nie wiem, co mnie podkusiło takie szerokie opony iść, niby gravel do wszystkiego, ale chyba nie na grubszych oponach. Jak widać, pogoda dopisuje. Wiosna czuć. W sumie tamte opony bardziej na shooter 45 Pirelli prawe ręce, a jednak człowiek więcej Po asfalcie śmiga. Brakowało mi prędkości na asfaltach. Na razie czuć duży plus. Wcale nie zeszliśmy z komfortu, tak mi się wydaje. A że jakbym wjechał na szuter, to by człowiek odczuwał, że komfortu brakuje. Ale na asfalcie jeżdżam z Koszalina, robię takie kółko. Koszalin Manowo, Manowo do Koszalina. Zobaczymy, jaka średnia prędkość. 31. Dobrze idzie. Ciśniemy. Człowiek dawno nie jeździł już. Bo ciągle człowiek wymówki sobie szukał, że pogoda zła, że zimno, ale czas najwyższy ruszyć, rozprostować stare kości i może ten rok będzie jeszcze lepszy niż w poprzednim, ale też w tamtym roku późno zacząłem jeździć. Od kwietnia dopiero tak dziś. Idziemy w oddali rowerzystę. Czy nam się uda go dogonić? A też dziś nie widzę. Ale zapomniałem na liczniku ustawić. Muszę skręcić. Długość, szerokość opony na liczniku, dlatego za dobrze idzie. Staniemy koło tego kościółka. Mówię, coś podejrzane, że tak dobrze idzie. Że taka prędkość się utrzymuje.
Pauzę. I trzeba zmienić to. O, jest set. Ustawiamy szerokość. Set well. Ja mam 38. Jest tutaj? Jest. Można jeszcze automatic włączyć. Ale by sztywno. Czyli jeszcze raz zobaczymy. Szerokość opony 700 na 38C. 700 na... no. Okej. No i zobaczymy. Zobaczymy, czy prędkość się zmieni. Dobra, jeszcze chwilę. Jedziemy. Zoom i zobaczymy z tą prędkością. Jak teraz. Ale idą. Oponki. To jest przeskok duży. Ale też zobaczymy z przebijalnością w tych oponach. Pirelli w sumie jednego kapcia złapałem. A na dętka człowiek jeździ. I miałem w sumie niskie ciśnienie. Ale jak na wyższych jeździłem, praktycznie nic się nie działo z tamtymi oponami. A te zobaczymy. Jak z przebijalnością będzie.
Myślałem, że zimniej będzie, że jeszcze polar włożyć przed tym, a jednak lepiej się nie przegrzewać. Lepiej się nie przegrzewać, bo później te. Ale czapkę założyłem, bo ostatnio uszy coś przewiewa i zapalenie. Dlatego najważniejsza góra, ręce i stopy jakoś, żeby nie wychłodzić. Zaraz pożegnamy na nowo, wjedziemy fajny odcinek, taki asfaltowy. No i wiaterek też wspomagał nas z tamtej strony. Teraz niestety, ale my jesteśmy mocni, nie boimy się tego wiaterku. Zobaczymy wyniki. 9 km, średnia prędkość 29,8. I zaczynamy fajny odcinek asfaltowy. O, ciężko coś utrzymać prędkość 28,9. Może się uda. Jak wiaterek się odwróci, to wszystko jest możliwe.
Opony nabite niby do 4. Miękko jest. Niby, nie wiem, może typ gumy jest bardziej elastyczny niż te Pirelli. No, widzimy w oddali rowerzystę. Zawsze jakaś motywacja, ścigamy go. Dobry.
No witam.
A człowiek formę stracił w sumie zimę. Zima usypia. Fajna, prosta droga w lesie. Bez aut, bez żadnych zanieczyszczeń. Aż tylko oddychać świeżym powietrzem. Zobaczymy wyniki. O, średnia spada. 28,3. 15 kilometr. Jadę 31 minut. To jest traska fajna. Prosta bardzo.
Uhu, ale fajnie. Aż chce się jeździć na tych oponkach, takie moje wrażenie, ale moje pierwsze spostrzeżenie na plus. Jakbym miał znowu wybierać, co kupić, czy Pirelli, czy te opony, które dowiecie się, co to za opony na końcu materiału, to bym wybrał właśnie na tych, co teraz jadę. Zobaczymy wyniki. 18 km, średnia prędkość 28. Chyba do 30 nie dobiję, ale i tak będzie rekord. Jak utrzymam taką średnią. Jak na gravela, no mi się wydaje, że dobry. Dobra prędkość. Nagrywa jeszcze, ciekawe ile baterii zostało w GoPro. Niby 40 minut już. Jeszcze bateria wytrzymuje. 60 fps 4K. Niby 45 minut trzyma bateria. No zobaczymy. <clears throat> O, zaraz wyjdziemy z tej cudownego asfaltu. Będziemy kierować już na Koszalin w prawo i ścieżką rowerową. Oj, słoneczko wyszło. Lubi Grzegorza słońce. Takie aury uwielbiamy jako rowerzyści. Broń Boże deszczu. Deszcze, błota niewskazane. I jedziemy. No cóż. W prawo skręcamy. Tu wyjdzie. Może ciekawe jak teraz z zapepkiem.
Strzekęcino. I ten słynny bursztynowy pałac w Strzekęcinie. Hotel, czy tam imprezy okolicznościowe zapewne, ale bardzo ładny dworek. Jeszcze bateria czuwa. Jeszcze nie padła. No już nagrywam ile czasu? 45 minut. I ciśniemy. No i Strzekęcino, jak wspominałem, tu na lewo, jak się skręca. Tamten czarny samochód wyjechał. To jest droga do bursztynowego pałacu. Ale my nie będziemy zajeżdżać. Dzisiejszym celem jest sprawdzenie oponki, jak się sprawdzają na asfalcie i na razie przy moim zaskoczeniu, albo może nie zaskoczeniu, a może rewelacja. No zobaczymy, jak dojadę, jaka będzie średnia. Ale człowiek chyba potrzebuje prędkości. Może następnym rowerem będzie szosa albo endurance. Szosa Endurance Plus. To faktycznie człowiek jeździ więcej asfaltami, tu nad morze. Są rewelacyjne ścieżki. Koszalin 9 km. Już niedługo.
Oponki stabilne. Myślałem, że będzie gorzej ze stabilnością. Z przejściem 45 na 38. Dobrze się ułożyły na feldze. Rewelacja. I góreczka, a później już będzie fajnie na dół. Jak już prędzej wspominałem, wyczerpało się GoPro. Jak się nagrywa 4K w 60 klatkach, tak wytrzymuje średnio 52, 51 minut powiedzmy. No i tak dobry mi się wydaje czas. Ale lepiej mieć 3 baterie na zmianę i można sobie materiał ponagrywać, pozmienić. Triki. A teraz ciśniemy. Ciśniemy na maksa i zobaczymy tą średnią. Test podsumowujący tych opon. O, tu się ścieżka kończy. I co to za miejscowość jest? Bo nie słyszymy. Człowiek cały czas jeździ, a zapomina. Nie przywiązuje wagi. Człowiek się dotleni dzisiaj przede wszystkim. O to właśnie chodzi, żeby się dotleniać, nie siedzieć w tych czterech ścianach. Uprawiać jakąś dyscyplinę, a najlepiej na świeżym powietrzu. Od razu inne samopoczucie jest.
Koszalin 8, Mielno 22. Stąd. Konikowo. Człowiek osłabł już sił nie ma, ale trzeba cisnąć. I ścieżką. Zobaczymy nasze wyniki. Jadę godzinę 4 minuty 26,8. Dobra, można zatrzymać. Zwycięstwo. Wynik. Jest entrance. Godzina 9 minut i 30, prawie 31 km. Jeżdżą auta, trzeba uważać. Średnia prędkość 26,7. No i obiecany test zakończony pomyślnie. Obiecałem Wam pokazać te opony. A są to opony Pathfindery Pro 38 na 700. Moje wrażenia jak najbardziej na plus. Mają taki bieżnik gładki i takie kosteczki, wypustki.
No, prędkość się poprawiła. W historii zobaczymy, że dzisiaj 26,7, 30 km, poprzednio 24, poprzednio 22, poprzednio 24, no i 25, czyli polepszyła się prędkość średnia. Zobaczymy jeszcze z przebijalnością. Na razie pierwszy wyjazd bez kapcia. Mam nadzieję, że posłużą te oponki chociaż ten sezon. Pozdrawiam. A, jeszcze niedługo zrobię test tymi oponami na jakimś szutrowy, mieszany bardziej. I zobaczymy wtedy. Będę miał już całkiem porównania, jak się sprawują w terenie. Pozdrawiam, rowerowe świry.